Cześć. No, Tatry Trip 2022, dzień numer 3. Pogoda przepiękna, tak jak widać. I co dzisiaj tym razem? Podejście pod Chłopka. Próba numer 2. W zeszłym roku nam się nie udało, bo nie mieliśmy pogody. A w tym roku wygląda na to, że będzie przepięknie. Mamy dzisiaj wzmocnioną ekipę. Dołączyli do nas znajomi. Jest nasza piątka. No i każdy ma jakieś plany. A co z tego wyjdzie, jak zwykle u mnie, zobaczymy. Ale jest tak. No to tyle. Będziemy się widzieć. Kończymy wyjazd w góry. Ostatnio zawsze przyjeżdżamy nad Morskie Oko i wtedy albo do góry, albo na dół, albo chodzimy w koło. A tu jest tak pięknie, jak jest pogoda, że tutaj naprawdę warto nawet przejść tym asfaltem te 10 km, czy tam 9, właściwie 8. 8 i tu przyjść, nawet zrobić kółko koło tego jeziora, popatrzeć sobie na szczyty, jak jest pogoda. Coś pięknego. No nie dziwię się, że ludzie tu przyjeżdżają, żeby tu chwilę posiedzieć. No naprawdę jest pięknie, o tak. I całymi rodzinami. Można sobie chodzić po kamieniach. W pięknych okolicznościach przyrody, niepowtarzalnych. Tylko wyciągam i chowam tę kamerę, wyciągam i chowam, bo nie sposób przejść obojętnie obok tych widoków. No jest pięknie dzisiaj. Oby tak zostało. A ja chyba idę o tam. Tam do góry. Ale jest warun, masakra. Przepięknie, oby tak zostało. Dobra, teraz zaczynam podejście do tego czarnego stawu pod Rysami. Tam są piękne widoki na góry i na Morskie Oko. No później odbijemy w prawo i lecimy na nasz główny cel dzisiejszego wyjścia, czyli przełęcz pod Chłopkiem. Ale ja mam dzisiaj pogodę, mój panie, pięknie. No to co? Czarny staw pod Rysami.
Widok na Morskie Oko. Kurde, ciężkie to podejście tu dla mnie jest zawsze. Taka rozgrzewkowe. Niby niewiele, ale zawsze. Chwila odpoczynku, woda i atak szczytowy na przełęcz pod Chłopkiem. Takie oto widoki. Zrobimy sobie ten wideo. Z tego zrobimy zdjęcie. Ekipa się rozdzieliła troszeczkę, ale zaraz się przegrupujemy i śmigamy na samą górę. Także uda się, uda się, wszystko wygląda, że się uda. Proszę spojrzeć. I pięknie. I tu. Taka oto panorama.
Już dalej nie, bo to jest...
Ja partnerów na szlaku, nawet na asfalcie, nie zostawiam. Nie zostawiłem Natalii.
Ale to jest znowu jakiś przytyk do tego, że ja zostawiam?
Nic nie powiedziałem takiego. Powiedziałem tylko, że ja nie zostawiam.
Tu są górowicze, oni się zostawiają.
Dobra, ja już jestem gotowy. Ekipa tu się przegrupowuje. Rzucę na punkt kontrolny, bo będę tu robił jakąś relację. Mięguszowiecka Przełęcz. Pod Chłopkiem 2 godziny 10. Także śmigamy. I później na dół. Jak tam? Fajnie, co? Jak zwykle w Tatrach zawsze coś jest w ścianie. Tam są ludzie. Wchodzą po pionowych ścianach na samą górę. A my wchodzimy szlakiem do góry na Mięguszowiecką Przełęcz. W nawiasie pod Chłopkiem. No, wchodzimy do góry. Widoki przepiękne. Tu czy nas w ogóle Chłopek wpuści. Tym razem tu coś mamy. Ludzi są na szlaku. No i widoki tu jest na dole. Morskie Oko. I końcówka Czarnego Stawu. Nacieramy. Cały czas się wspinamy. Mamy 1900 metrów. Troszkę nam się niebo rozjaśniło, przestało grzmieć. I chmury się rozeszły. Wyszło słońce po stronie słowackiej. A ja tutaj już jestem przezbrojony. Zostałem z Adamem. Adam idzie tam gdzieś. Z Adamem. Próbujemy dalej. Do momentu, w którym trzeba będzie się wycofać, albo skończy się trasa. Także suniemy na górę. Jeszcze póki co kręcę zęcki, a już będę później kręcił z kasku. <laughs> Musiałem Adamowi powiedzieć, że będę gadał do siebie. Będę pokazywał różne rzeczy tutaj. Po trasie śnieg z zeszłego roku. Postraszyło, ale znowu robiły się tam znowu widoki. Uff. Raz zimno, raz ciepło, raz wieje, raz pada, raz świeci słońce. I to w przeciągu kilku, kilku minut. Ale dobrze jest.
Jesteśmy, wchodzimy. Ostro. Łańcuszki. Dobra, teraz jakieś tu są utrudnienia małe, to zrobię to z kasku. Żeby nie było, że to jest zupełnie tak łatwo. Jakieś klamerki, coś, haczyki. Czy jakieś urozmaicenie dla wnuków. <laughs> Dzięki. Zawsze jakieś urozmaicenie dla wnuków. Pyk, pyk, pyk. Ładnie tutaj, kurde.
Wsio, teraz ścieżka. Tu masz wzdłuż tej ściany idzie.
No, no, no.
No tak będzie od tego punktu.
Okej, no. Dosyć szybko nabieramy prędkości i też widoki nam się poprawiają. W sensie jesteśmy wyżej. Na 2100 w tym momencie. Wspinamy się na górę. No proszę, musiałem helmet ciągnąć, chociaż tu nie potrzeba. Ludzie są na rysach u góry, widzisz? Tutaj Adam jest ze mną. Znaczy ja jestem z nim generalnie, ja jestem z nim, nie on ze mną. Rysy. Ludzie na górze. Chociaż grzmiało trochę i padało wcześniej. No i piękny widok. Uff, warto, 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 cały czas warto. Z tej strony też piękny widok. Ja cię kręcę. Kazał przyjść na kazalnicę, więc idę zobaczyć, co tu jest. O kurde, tu jest gruba przepaść. Ja nie mam lęku wysokości, ale za blisko nie będę podchodził. Wow. Ale czad. No. Dobra, zrobimy 360. Uwaga.
Grubo. No i dlatego właśnie to się nazywają rysy. Kurde, ale jest faktycznie ta rysa, co?
No, tam widać.
I chłopaki z tego na nartach zjeżdżają zimą.
Tak.
Ładnie, ładnie.
To widać, jak to się sypie cały czas.
No, no, no. To jest ciekawe, nie?
Tak.
Mam ten tempem do góry. Gonię Adama. Tam jest szlak na Szpiglas. Tu Mięguszowieckie szczyty, któryś, jeden, drugi, trzeci. I suniemy. Ale jest fajnie, kurde, się zrobiło pięknie teraz. Bez stresu. Z pięknymi widokami. Fajne małe żlebiki. Okej. Adam tam pruje do góry. A ja gonię. Kręcimy z głowy troszkę trudniejsze odcinki. Jakieś fajne przejścia. Jest co kręcić. I te widoki, ja cię kręcę. Warto tu być. Także polecam Tatry. Zawsze i dla wszystkich. I prujemy. Proszę bardzo. Tam są rysy. A tutaj, tu, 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 tu. Wejdzie szlak na Mięguszowiecką Przełęcz. Mięguszowiecką Przełęcz. Jeszcze kawałek. Wow.
No kurde. Coś tu się nam pojawia. Jakaś przestrzeń. Kolejna. Ja z racji tego, że się nie znam, to nie wiem, gdzie jestem, ale chyba jestem blisko. Tak. Zdecydowanie blisko. Zdecydowanie blisko. A w końcu. Czwarty rok. Drugie podejście. Dochodzę tutaj. Mówią, że to ładny szlak. Umiarkowanie trudny. O, tutaj jest duże przewyższenie, tylko nic więcej. Żadnych tam wygibasów, wiszenia na łańcuchach. W jednym miejscu sztuczna asekuracja. To jest chyba chłopek. Chyba chłopek to jest. Taki mały szpikulec. Tak, Adam pokazuje, że to jest chłopek. Mój przewodnik. Tu są jakieś miegusze chyba, czy coś. A my wkraczamy na przełęcz. Ostatnie metry. I wrzucę to na YouTube'a, że wejście na przełęcz Mięguszowiecką przełęcz i zaś będzie hit. Zegarek pokazuje mi 2260. Tak. No i pięknie. Okej. Jesteśmy. Wspaniale. No proszę. No i właśnie z Koziego te wszystkie ładnie widać, wiesz? To całość. Jesteśmy z Adamem na Mięguszowieckiej Przełęczy pod Chłopkiem, czyli tą tutaj skałą małą. Ja tu jeszcze strzelę widoczki, bo jest co pokazywać. Proszę bardzo. Wow. A jest co pokazywać.
Tutaj nagrywam materiał dla Leona na przyszły rok. Morskie Oko. A tu jestem ja. Udało się. Ale było kiepsko przez chwilę. Także kręcę z helmetu, za chwilę coś zjemy, wypijemy i będziemy posłać się na dół, więc na dole już nie będę robił, nie będę gadał, bo to, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Skręcę tylko kilka odcinków do mojego filmiku Tatry Szlakiem 2022. No i to wszystko. To by było na tyle. Na razie.
Powiem ci, że się łatwiej schodziło? Znaczy łatwiej się wchodziło niż schodziło.
Tak?
No.